Cześć, witajcie na kanale, z tej strony Kaśka. Dzisiaj <clears throat> chciałam Wam szybciutko pokazać, jak działa ten pen z Actiona, ten do robienia złoceń. Pewnie wiele z Was próbowało już, ale jeżeli ktoś nie skusił się na tego pena, to powiem Wam, że warto go mieć. Sama nie byłam pewna, czy w ogóle to będzie działać i zaraz Wam pokażę, jak to fajnie działa. Ja kupiłam, pokazywałam w ostatnim haulu, kupiłam właśnie ten pen i kupiłam sobie do niego też folię. One były niedrogie, chyba po 99 centów kosztowały. W kilku tam kolorach kupiłam i dodatkowo w zestawie do pena była taka mała rolka złotej folii. Wypróbowałam sobie obydwie te folie, bo to też zależy od tego, jaka ta folia jest i to, jak ona się będzie zachowywać później na papierze pod wpływem tego ciepła. I obydwie działają super. I tak od razu Wam powiem, że ten pen naprawdę jest tani i świetnie tą folię, naprawdę świetnie się to odbija. Nie miałam żadnych problemów absolutnie. I tak zaraz Wam już pokażę pokrótce. Spróbowałam, tutaj mam już taki kawałek, gdzieś tam próbowałam. Najpierw pokażę Wam tą folię, która była w zestawie. A zaczekajcie, ja <clears throat> mam taki zwykły kawałek papieru. Słuchajcie, nie wiem, jak to będzie wyglądać, bo może przybliżę troszkę. Nie chcę Wam tutaj głową zasłaniać. Nagrzewamy oczywiście ten pen. On jest na USB, także fajnie. On się w około niecałą minutę już jest dosyć mocno nagrzany, także też fajnie. I ja Wam tylko tak pokażę, wiecie, nie będę tutaj nic, ja nie mam żadnych zdolności jakichś do rysowania, więc tutaj ten pen, jeżeli umiecie ładnie rysować albo pisać kaligrafią zwłaszcza, no to naprawdę można się tym fajnie pobawić. Zobaczcie, transfer tej folii jest wspaniały. Nic tutaj nie ma, nie przerywa. Pięknie się to, o widzicie? Pięknie się to odbiło. I to jest ta zwykła folia, która była w zestawie. No jest tego sporo. To jest taka niewielka, niby mała rolka, ale no jest tam trochę tej folii. Także tak odbija fajnie na takim zwykłym papierze. Możemy jeszcze coś tutaj napisać. Jakoś tak małymi literkami coś tutaj spróbuję napisać. Słuchajcie, ja jestem leworęczna, więc u mnie kaligrafia. Postaram się nie wchodzić głową.
Żeby Wam tylko tak pokazać, wiecie, jak to właśnie fajnie można sobie, jak ładnie piszecie. Czy jakieś proste rysunki, takie wiecie, typu doodle, co ja Wam też zaraz pokażę. Także na takim zwykłym papierze. Spróbowałam też na czarnym. I też, czekajcie, utnę sobie nową folię. Ale wiecie co, spróbujmy w takim razie inną folię, może tą różową z tego zestawu. Zobaczymy, ale ja już wypróbowałam sobie wcześniej też na czerwonej i one właściwie zachowują się, mam nadzieję, że, wiecie, spróbowałam tylko ten jeden kolor, ten czerwony tutaj z tego, ale mam nadzieję, że one wszystkie będą tak samo działały. Czekajcie, muszę to otworzyć, bo to jest tak przyklejone. Ok. Utnę troszkę tej folii. Ok, nie wiem, czy na czarnym będzie. No dobra, to zobaczymy. Na czarnym pewnie nie będzie tak bardzo widać. Najlepiej byłoby pewnie srebrną, albo złotą właśnie na czarnym, albo taką holograficzną jakby. Bo też jest chyba taka holograficzna. O, jest, ta jest taka srebrno-holograficzna. Ale dobrze, zróbmy już tą różową. A jak tutaj będzie? O, widzicie? Pięknie. Widać ładnie ten różowy. Bardzo fajnie. Mhm. Tak, bardzo mi się podoba też na czarnym. Także biały, czarny, super. I jeszcze welum spróbowałam i też na welum bardzo fajnie wygląda. Także weźmy sobie tą złotą, znaczy tą różową. I też bardzo ładnie. Czekajcie, tu się coś tylko. Ale to można... O. Widzicie? Bardzo ładnie. Bez problemu. I jeszcze spróbujmy coś napisać.
No wiecie, ja to tak nie umiem pisać ładnie, ale bardzo ładnie transferuję. Także super. To jest na welum. I w sumie najbardziej efekt, który mi się podobał, to tak, wzięłam papier do markerów alkoholowych i po prostu sobie, słuchajcie, wzięłam, tylko tak Wam pokażę, i po prostu narysowałam, nawet możecie cokolwiek narysować, jakiegoś tam pewnie listka. Nie widzę za dobrze, bo nie chcę Wam głową zasłaniać, także może to nie być takie dokładne. Tak, no na przykład listka. I oczywiście użyłam na tym mazaka alkoholowego. Tutaj akurat mam niebieski, więc zrobimy niebieski. I powiem Wam, że ślicznie to wygląda. I zaraz Wam pokażę, co zrobiłam. Tak jak mówię, no ja zdolności jakichś takich do rysowania nie mam, ale jakby to poćwiczyć, jakieś takie, wiecie, proste rysunki takie. I zobaczcie, to pięknie wygląda z mazakami alkoholowymi. Można sobie całe takie kompozycje, nawet kwiatowe, stworzyć. Także ja jestem strasznie zadowolona z tego pena. Będę się tym bawić na pewno. I pokażę Wam właśnie, tak, ja namalowałam ręcznie takie właśnie różyczki. Zrobiłam tutaj takie małe tło jakby, taki paseczek sobie zrobiłam. Zwykłe, proste róże z listkami. One są pokolorowane właśnie mazakami alkoholowymi. I tu zrobiłam takie większe. I to później po prostu wycięłam. I tutaj jeszcze też napisałam, no oczywiście to jest taka prosta kartka, chciałam Wam tylko pokazać, że to można fajnie wykorzystać. O, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Także to jest ta pierwsza, a tutaj zrobiłam troszkę większe te kwiaty i zrobiłam tą srebrną, tą folią. I taką kompozycję, czekajcie, oddalę Was troszkę. I taką kompozycję właśnie z kwiatów zrobiłam i z liści. Pokolorowałam te kwiaty właśnie tym błękitnym mazakiem i bardzo fajnie to wyszło, naprawdę. Także ja polecam ten pen. To nie jest jakaś droga rzecz, a efekty można sobie fajne uzyskać właśnie na projektach. Pen kosztował 4,99 euro. Natomiast folie, tak jak mówię, 1 euro kosztowały. Ok, i jeszcze teraz Wam chciałam pokazać tylko kilka rzeczy, które Kupiłam w Tedim, bo poszłam do Tediego, już niech leży. Poszłam do Tediego po, słuchajcie, zepsuł mi się klej, ten pistolet do kleju i musiałam go zareklamować. No i poszłam do Tediego, żeby sobie kupić nowy, bo zostałam bez niczego. Także pani mi oczywiście przyjęła reklamację, wzięłam nowy pistolet. Czekajcie, jeszcze jest troszeczkę za daleko. I też zapobiegawczo kupiłam sobie drugi, żeby już nie zostać na, wiecie, bez niczego. I znalazłam jeszcze też takie fajne śnieżynki, takie z koralików. Białe, takie naklejki. I też fajne naklejki, takie paseczki, takie pocięte już, takie cieniutkie paski w kolorze złotym i srebrnym. I tutaj jest po dwa arkusze w każdym opakowaniu. Także to. I udało mi się dwa takie fajne bloczki papierów znaleźć, takie małe, 15 na 15. Bardzo ładny taki delikatny design, taki jak ja lubię. Bardzo fajnie takie z tymi, też z foliowaniem. Zobaczcie. Takie motywy, wiecie, te delikatne. Tu jest taka fajna też z folią, z liśćmi. Także to jest ta pierwsza. I ten drugi bloczek, piękne kolory, takie fioletowe, lila. Jakieś tutaj paski, tu ładne też takie kompozycje. Kropeczki. Też to ładna dosyć. I tak to wygląda. Także to jest mój mały haul. Aha, i jeszcze wracając, co Wam chciałam pokazać. Wracając do tego pena, to ja się tak zastanawiałam, że no, nie, ja tak nie umiem rysować ani nic. I przypomniało mi się, że mam taką książkę kupiłam sobie dawno, dawno temu, już naprawdę chyba z 5 lat temu. Jeszcze jak zajmowałam się bullet journalingiem i robiłam takie rzeczy typu bullet journal. I kupiłam sobie, to jest taka książka, gdzie tutaj właśnie autorka pokazuje różne ciekawe rzeczy, które można sobie samemu narysować. I to jest taka nauka właściwie prostego, bardzo prostego rysowania. I pomyślałam, że do takiego pena właśnie, do złoceń, można by popróbować sobie, bo tutaj są takie dosyć proste te rysuneczki, można by się tutaj tym pobawić. Są bordery, pomysły, są jakieś tego typu rzeczy. Są ramki jakieś proste, też można takie fajnie narysować. No, pobawić się tym, narożniki. Mnóstwo, mnóstwo pomysłów. Są proste, proste liście, które można sobie popróbować narysować.
Jakieś takie roślinki i kwiaty, i tutaj są zimowe. Proste kwiaty. Też nic tutaj skomplikowanego nie ma. I tak myślę, że będę sobie tutaj próbowała wianuszki, zimowe wianuszki i tak, wiecie, wstęgi, no różne. To jest cała księga wszystkich, tutaj są jakieś takie też kaligrafia, można się tutaj pouczyć troszkę. Także znalazłam tą książkę <laughs> tutaj na mojej półce i pomyślałam, że to fajnie można razem pokombinować, spróbować, pobawić się. W każdym razie tak, no pen polecam. Jeżeli znajdziecie sobie coś takiego albo umiecie w ogóle rysować, no to też fajna sprawa. Mały haul i cały mój dzisiejszy filmik jest już gotowy. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was do subskrybowania i do lajkowania. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!